Mateusz Kaniowski, Ewa Brodnicka, witam serdecznie.
Witam.
Dzisiaj zaskoczyłaś.
Tak, zaskoczyłam czym prezentem czy czym? <laughs>
Prezentem to jedno. Musiałem przed chwilą tłumaczyć na wywiadzie, co to był za prezent i nie wiedziałem, jak to dobrze sklasyfikować, więc przeszedłem dalej. Strojem, no i też sprzedała się chyba liścia.
No, takiego wiesz, to takie pchnięcie było bardziej. Nie chciałam, żebyśmy się tam oczywiście pokontuzjowały. Wiesz co, no tak, wyszłam oczywiście w stroju takim galaktycznym, kosmicznym, bo chciałam dać przekaz LILMASTI, że wyślę ją w kosmos. <laughs> Dałam jej, to było łatwe do zrobienia, wiele osób się chyba tego spodziewało, że dałam jej wibrator, no bo jako seksmasterka wiem, że lubiła się takimi rzeczami bawić i że być może na pocieszenie dorzuci go do swojej kolekcji. Natomiast też spodziewałam się, to mi nawet trener mówił, że ona mi tym wibratorem rzuci <laughs> go we mnie. No i rzuciła go we mnie, ja wtedy chyba zareagowałam, ale reszty już naprawdę nie pamiętam. Wiem, że chyba dwa razy mnie kopnęła, natomiast naprawdę nie zrobiło to na mnie wrażenia i jeżeli z taką siłą kopię, no to nie jest silna.
Dużo osób mówi, że przed walką wygrałaś to wszystko psychologicznie, psychicznie. Dzisiaj chyba ten prezent też wytrącił z równowagi. Ty jakbyś miała tak ocenić, jak ci wyszło to wszystko?
Mam takie wrażenie, że LILMASTI się stresuje, że weszła w taką grę aktorską, wiesz, ten media trening, jakieś tam okrzyki, to wszystko, wiesz, taka ona chodzi w hotelu, chodzi taka nabuzowana. Ona się nawet dzisiaj na tą ceremonię ważenia, wiesz, w hotelu mieliśmy też wagę i szła taka po prostu podminowana i ja jakby z mojego doświadczenia wiem, jak sportowcy się zachowują i oni się tak nie nakręcają, bo się po prostu szybko można spalić. Jutro jest ten dzień, jutro jak się przyjedzie na halę, a dzisiaj luzik, jakby no już naprawdę, już były konferencje, było face to face, więc co więcej, no co jeszcze mamy się nakręcać? Ona jeszcze mówiła, że ona chyba jeszcze tutaj mogłaby się ze mną gdzieś bić poza, wiesz,
No tak to wyglądało.
poza kamerami, no ale no i co, skontuzujemy się, nie wiem, coś się stanie jej i jak jutro dojdzie do walki. <laughs>
Meduza, kiedy uderzył swojego przeciwnika, co możecie usłyszeć na wywiadzie z Meduzą, powiedział, że nie, spoko, jakbym mu na przykład złamał kogoś kość twarzy, to by mi znaleźli kogoś innego. Ja widzę, że jednak mam tutaj bardziej racjonalne osoby.
No nie wiem, czy by znaleźli kogoś innego, no pewnie by znaleźli organizatorzy kogoś innego, ale wiesz, ale to już by nie było to samo, no to wiesz, 2 miesiące, tak, nakręcania tutaj tej walki i co? Miałby do niej nie dojść, no cholera. Tak, skończyłam wywód.
Spodziewałaś się, że się... Nie, bardziej się tak zastanawiam, czy się spodziewałaś tego, że się na ciebie rzuci na tej scenie?
Spodziewałam się, że rzuci we mnie gadżetem, a później, wiesz, później to była taka gra, nie, że co ja ci tam nie zrobię i w ogóle taka próba, wiesz, przestraszenia, nie? <laughs> No bardzo niesamowicie, <laughs> naprawdę.
Przestraszyłaś się? Czego?
No przestraszyłam się wielkiej damy i sportowca, <laughs> jakim jest LILMASTI.
LILMASTI mówiła, że jesteś bardzo nielubiana, że ludzie są za nią. Przeprowadziłem ostatnio wywiad z LILMASTI i troszeczkę mi się na tym wszystkim oberwało, bo to był chyba najbardziej zminusowany wywiad w moim życiu, plus ludzie bardzo tam mocno cisnęli po niej. Jak myślisz, dlaczego tak jest, że LILMASTI mówi, że to wszyscy są przeciwko tobie i wszyscy są za nią, a na przykład w wywiadzie u mnie, kiedy jestem bezstronną osobą i robię wywiady ze wszystkimi, no jednak jest kompletnie na odwrót.
No wiesz co, właśnie ja to też zauważyłam, nawet jak ona do mnie mówiła na drugiej konferencji, to ja sobie nawet tak z tego nie zdawałam sprawy, że ona jest tak nielubiana w internecie, a że mi ludzie kibicują. Jakby nigdy do tego tak bardzo nie przykładałam uwagi, no bo wiadomo, że to nie może jakoś tam wpływać na nas. Natomiast ona żyje w jakimś wyimaginowanym świecie, w jakiejś bańce mydlanej, nie dopuszcza do siebie tego, że właśnie ludzie jej nie znoszą, że nie akceptują tego, że była kiedyś seksmasterką, że jest ta jej cała przemiana bardzo sztuczna, że jest hipokrytką i dlatego i ludzie jej po prostu nie lubią. Także no, ja wcześniej mówiłam, że mogłybyśmy pójść na kawę, ale po dzisiejszym dniu jestem już zniesmaczona i chciałabym już z nią walczyć i na pewno się nie będziemy przyjaźnić.
Czyli nie mogłybyście pójść na kawę, mogłybyście pójść za to na noże.
No nie, już może nie na noże, ale myślę, że zróbmy tą walkę, pogratulujmy tutaj sobie, dajmy sobie rękę, zakopmy ten topór wojenny i już mogłabym się z nią już nie spotykać.
Czy któreś ze słów, które powiedziała do ciebie dzisiaj Aniela, uraziły cię?
Nie no, wyzwała mnie, no to tak jak wiesz co, nie wiem, no. No, wyzwała mnie, a sama wiesz, sama ma takie opinie w internecie i każdy o niej myśli, że z siebie robiła kurwa w internecie, a dzisiaj mnie wyzwała, że ja miałam seksowny strój na sobie. Ja to zawsze robiłam na ceremoniach ważenia. Jakby nie uważam, żeby, nie wiem, pokazywanie się w bikini czy eksponowanie kobiecego ciała sportowego było jakimś przestępstwem, czy nie wiem, jakoś tam uderzało w godność kobiety, to bardziej właśnie ona uderzała w swoją godność i robiła z siebie pośmiewisko, właśnie bawiąc się różnymi zabawkami, właśnie wibratorami na antenie, czy właśnie pijąc ten mocz i tak dalej. Także no ona na pewno o sobie dobrze nie myśli, ale próbuje to wszystko zagłuszyć i dlatego próbuje udawać taką twardą.
I dlatego jej przyniosłaś tę zabawkę?
Przyniosłam jej tą zabawkę, bo wiedziałam, że lubi się nimi bawić.
Aż sama się śmiejesz, nie dowierzasz w to, co mówisz chyba.
Nie, bo to jest, wiesz co, to jest śmieszne, no przyznaj, <laughs> to jest śmieszne. Kiedyś to sobie po walce zobaczę, to naprawdę, to będę się z tego śmiała. Że
No właśnie, a nie boisz się tego, że na przykład będziesz walczyła o kolejne mistrzostwa w swojej bokserskiej karierze, jak ktoś będzie wpisywał Ewa Brodnicka, na przykład mieszkając w Stanach Zjednoczonych i pierwsze co to będzie mu wyskakiwało to, jak idziesz właśnie z tym gadżetem schowanym za plecami.
nie, bo wiesz co, na przykład Fury walcząc chyba przed walką z Wilderem ubrał się w Batmana. No jakby, wiesz,
Odczuwam subtelną różnicę między ubraniem się w Batmana.
no wiesz, no nie, no różne rzeczy były tam, wiesz, i bili się, a nie wiem, czy jakieś erotyczne rzeczy były, być może jakieś, wiesz, to były na przykład słowa do żony, do dziewczyny, były tam takie, wiesz, takie różne zagrywki, można powiedzieć, nie wiem, poniżej pasa czy seksualne, więc myślę, że tutaj to, na pewno to się rzadko zdarza, ale tak jak mówię, moja rywalka dała mi świetną jakby pole do popisu, no bo wiesz, no nie przyniosłabym tego innej rywalce, która nie robiła takich rzeczy w przyszłości, nie nagrywała takich rzeczy. Nie przyszłoby mi to w ogóle do głowy i tego nigdy nie zrobiłam na ceremonii ważenia. Wiesz, różne tam inne gadżety dawałam, ale no nie takie. Ale tutaj to było jasne, że tak powinno być.
A LILMASTI pije cały czas do ciebie, że to jest jej przeszłość, że ona z tym skończyła i teraz to ty wyszłaś w takim stroju.
Ale ja zawsze wychodziłam w bikini, w strojach seksownych, więc ja tutaj...
Powiedz mi, dlaczego tak ogólnie, tak z ciekawości już?
Wiesz co, bo wcześniej chciałam zachęcić kibiców do oglądania boksu kobiet. Jak zaczynałam 8 lat temu boks zawodowy, nie było dużo kobiet na rynku. Ludzie twierdzili, że nikt tego nie będzie chciał oglądać, więc to było takie moje zachęcenie ludzi, jak również pokazanie, że kobieta, która uprawia męską dyscyplinę sportu, nie musi wyglądać jak chłopczyca i nie musi się zachowywać, ani nie musi mieć kształtów jak mężczyzna. Więc to dlatego.
Myślisz, że się udało?
Myślę, że tak. <laughs>
A słuchaj, jak tu jesteś i widzisz to całe zamieszanie, to, że właśnie była wasza bójka, była bójka chłopaków wcześniej, tydzień temu, chłopaków niskorosłych, teraz tu Ferrari znokautował jakiegoś gościa i podobno nastąpił mu, widziałaś to?
Tak, widziałam to, widziałam to, byłam pod sceną, widziałam, jak został ten chłopak znokautowany i potem kopnięty w głowę.
Z bliska?
No, także aż byłam na wywiadzie, aż się odwracałam, więc zrobiło to na mnie wrażenie.
To muszę powiedzieć, ponieważ ja widziałem tylko powtórkę gdzieś z kilkudziesięciu metrów.
Nie wiem, kto zaczął. Wiem, że jeden został z nich znokautowany, nie znam ich nawet, więc wiem, że jeden z nich został znokautowany i kopnięty w głowę.
Z tego, co się dowiedziałem, to zawodnik Fame MMA Amadeusz Ferrari znokautował jednego z trenerów, który przygotowuje bonusa BGC do walki.
Tak, to ten trener właśnie został znokautowany.
I potem to kopnięcie mnie szczególnie interesuje, bo ja o tym jeszcze nie słyszałem. W sensie...
On go jakby tak naprawdę ten cios był mocny, że ten trener został znokautowany, natomiast to kopnięcie już w mojej ocenie nie było jakieś...
Ale jak go kopnął, jeżeli mogę zapytać, tak z ciekawości?
A czy to będzie widziała tak z góry, jakby chciał mu tak, jakby chciał mu nadepnąć na głowę.
Taki stąp? I nadepnął?
Nie do końca. Tak, nie powiedziałabym, że tak, nie wiem, delikatnie to wyglądało.
Znaczy po tak spokojnie.
Nie, jakby nie trafił, nie wiem, gorzej wyglądało to z pięści. Że no, on poleciał tak jakby, on poleciał, to są najgorsze nokauty, jak się leci bez rąk, tylko poleciał na twarz.
I zobaczyłaś to i pomyślałaś, tak, jutro będzie leciała LILMASTI.
Tak, jutro walka na pewno skończy się przed czasem, nie będzie trwała 3 rund i jutro walki będą elektryzujące i na pewno większość z nich się skończy przed czasem.
Wiem, o co cię zapytam. Czy kiedyś znokautowałaś kogoś tak mocno jak Ferrari tego człowieka?
<laughs> Pomidor. <laughs> W walce tak miałam kilka nokautów.
Ale takich ciężkich?
Nie, nie. I w życiu prywatnym też takich ciężkich i nie życz mi takich rzeczy. To się, wiesz, fajnie się o tym można pogadać, natomiast to się niemiło ogląda.
Dobrze, bardzo dziękuję i życzę powodzenia jutro.
Dziękuję, dziękuję ślicznie. Dziękuję, oglądajcie jutro, oglądajcie. Dzięki.
Będziemy oglądać.